Yo, yo, siema, siema. Koniec roboty. Czas się pobawić. Oczywiście nie pijemy. To był tylko żart. Bo ankieta przegrała. Wygrało na nie, czyli nie ma drunk streama, czyli będzie luźny live. Pogawędkowy. No. Więc wstawać, nie robię i dawać. No, ile można spać? Kurde. A nie, że wstajecie, kurde, o siódmej, ósmej. Albo i nie wiem o której, albo wcale. Trzeba się ruszać trochę. Już tu powinno być dziesięć osób. Kurde, przecież jeszcze do roboty nie pojechali. O, ale mi się pić chciało. Energola. No, zapowiada się dzisiaj bardzo, ale to bardzo fajny dzień. Przepraszam. Zapowiada się ostro. Będzie się działo. Trzeba wykorzystać te wczasy. No. Wchodzicie i wychodzicie. Zostańcie trochę na dłużej, a nie zerkacie tylko, co Wiśnia robi. Ach, społeczność. Jeszcze nikogo nie ma. Ale faj-, fajnie, że to da-, dało się włączyć. Przynajmniej będę wiedział, kto najczęściej jest najlepszym widzem, bo ma koronę wtedy. Dany widz, jak, jak uczestniczy często na live'ach, to ma koronę. Od je-, od miejsca jed-, pierwszego po miejsce trzecie.
Tym więcej będziecie na live'ach uczestniczyć, tym więcej będziecie punktów kanału dostawać i będziecie mogli je wymieniać na na przykład jakieś tam dyplony, czy jakieś naklejki, coś tam. Nie wiem, jak to z waszej strony wygląda. Musiałbym się odpali-, odpalić na innym koncie, na drugim telefonie i zobaczyć, jak te punkty kanału działają. Nikt nie idzie? Pierdzielna sobonka. O, no. A co? Poświętowaliśmy bąkiem. Szroterzy będą się cieszyć, że Wiśnia w końcu bąka puścił. No. Halo, halo, czy ktoś jest na tym live, czy nie? Tak. Sisago. Siema, gdzie lecisz na wakacje? O, czekaj, i ty masz numer jeden. I dostałeś właśnie dwadzieścia pięć X P. X P K czy no, punkty kanału. Tym więcej będziesz uczestniczył, za, yy, pisał, tym więcej będziesz dostał punktów i później będziesz mógł je wymienić na coś. A wracając do twojego pytania, gdzie lecę na wakacje, to lecę do Dubaju, do Dubaju, do chłopaków. No, do chłopaków lecę. Tylko to będzie taki... Kurna, nie ma śmietnika nigdzie. Nie chce mi się tej puszki tak nieść. Tylko ten Dubaj będzie trochę inny niż prawdziwy Dubaj. No. To miało być tak, wiesz. Andrzej, ty draniu! Nie, żartuję. Taka piosenka jest. Andrzeju. Przepraszam. Hejka Mati, jak tam? A spoko, no. Ciężka nocka. Znaczy ciężka. Pracowita mocno. Ale daliśmy, daliśmy radę. Kurna, myślałem, że coś do mnie biegnie. <laughs> A to tylko słupek mnie wystraszył. Co to robisz tak z rana? No wracam z roboty, no, panie Andrzeju. Ta do Dubaju, gdzie jak ty paszportu nie masz. No, kurna, wawa. Brawo! Brawo za spostrzegawczość. Tylko że właśnie ten Dubaj będzie inny Dubajem. Takim polskim Dubajem. No.
Jak tak bogaty, że na wakacje do Dubaju, to weź daj na skina do C S A. <laughs> Weź, powiem ci tak, nie baw się w te skiny do C S A, bo to jest niewarte, bo ty tylko tracisz kasę na te durne skiny, które tak naprawdę nic ci w grze nie dają. To one ci tylko dają satysfakcję, że fajne masz broń pomalowaną. A pomalowana broń nic ci nie da, jak dobrze strzelasz czy coś. To tylko wygląd. Więc nie wiem, po co ludzie wydają tysiące złotych swoje ciężko uzbierane pieniądze na jakieś głupie skrzynki albo głupie te skiny do, do, do gier. Na przykład do Fortnite'a czy, czy właśnie do C S A się kupuje. Przecież to się kurna jakby tak policzył, ile młodzież wydaje, to jest masakryczna duża suma. Chyba Skierniewice Afryka tak pole polecisz. A zobaczysz, gdzie będę. Aż się zdziwisz. To nie będą Skierniewice. Odwiedź go. Ale kogo mam odwiedzić? Przemyć. Przemyć? A, prze... A po co mam to robić? Kupisz auto z salonu. A, kiedy kupujesz yy, auto z salonu? Auto z salonu już czeka, tylko jest taki problem, że nie ma co go odbierać na razie, bo bo jeszcze prawka nie, nie, nie ukończyłem, nie? Więc bez sensu, żebym teraz bez prawa jazdy jeździł i miałbym stracić na dłużej lub na zawsze. Hmm. Okej, czekam. <laughs> Nie no, że skrzynkami za dychę można i... No, tu akurat masz rację, no. Możesz mieć farta i kupujesz sobie skrzynkę na przykład, nie wiem. Yy, no nie wiem, nie, nie, nie wiem jakie są ceny, bo nigdy nie kupowałem skrzynek, nie orientuję się w tych. Choć widziałem, jak ludzie tam otwierają, ale powiedzmy, no nie wiem, za dychę, nie wiem, za dwadzieścia pięć złotych skrzynka, no i wypada ci kosa powiedzmy za sześć stów, czy tam tysiąc złotych, nie? No to już jest fajnie, ale to jest raz na jakiś czas. To ty zanim ci ta kosa wypadnie, to więcej kasy wydasz. Znaczy, no wiadomo, no zwróci się to w końcu, tak? Ale to jest taka niby zabawa, no ale ja tam wolę nie ryzykować.
A, no, tak, rozumiem. <laughs> No, rozumiesz. Czekaj, zobaczę, jak macie. O! Andrzej ma siedemdziesiąt punktów kanału i ty, yy, Wsza też masz. Wsza, Wsza, Wsza. Hisago, czyli Wsza, też ma siedemdziesiąt pięć punktów kanału. Tym teraz mi się właśnie muszę robić częściej live'y, bo wy za to nagrody zdobywacie, nie? Punkty kanału, tak jak u innych streamerów jest. Nie wiem, czy macie, możecie to zobaczyć? Wy to widzicie? Społeczność i każdy, kto ile, co ma, co, za co to dostaje? Macie coś? Podgląd pod to, czy nie? Andrzej, weź napisz, czy coś ci się wyświetla w tym temacie. Ty, a czekaj. A jak kliknę na ciebie? Nie, nic się nie dzieje. Czyli to jest tablica wyników społeczności. Ciekawe. Nowość na, jako dodatek. Powiem wam, że ten YouTube się rozwija, rozwija się. Dodają coraz fajniejsze rzeczy. Niedługo to normalnie będzie fajna platforma do streamingu. Tylko żeby jeszcze nie obcinali jakości streama, nie? To by było coś. Nie będzie live'u przez dwa tygodnie. No nie będzie, nie będzie. No, będą tylko storki. Storki z różnych tam miejsc. No. W końcu yy, no. Może odwiedzę Reza w Tomaszowie. No. Jak będzie miał czas i chęci, to gdzieś wyskoczymy live'a, pierdzielniemy. Tutaj Rez pociśnie w końcu tego Alexa na live'ie. No. No, trzeba, trzeba odpocząć, trzeba trochę głowę naprawić, yy, nabrać yy, weny, pomysłów, bo, bo się totalnie wypaliłem co do YouTube'a. No. Chciałbym dużo robić, ale tak naprawdę nic mi się nie chce robić. Jest typa, stypa, nuda, ale widzę, jako wierni widzowie, to chociaż lubicie ze mną pogadać. No. Wiadomo, byłoby was więcej, jakbym na przykład robił drunk streamy, yy, live'y z gośćmi, typu, no, z osobami, które by chciały brać udział w, yy, w live'ie, nie?
No ale na razie takich osób nie mam. Kogo bym nie spytał, to każdy się boi publikacji two- swojej twarzy i swojej osobowości. No. Z żulami i ten to kurna, oni to tylko by chcieli by robić, ale to tylko dla kasy. No ale w sumie może coś by się wtedy zwróciło. No nie wiem, nie wiem. Czas chyba najwyższy to chociaż przetestować. No, a nie ciągle się obijać. No i co? I na dniach jak wrócę, to czas chyba pograć w końcu jakieś gierki normalne, typu, nie wiem, Fortnite, Minecraft. Yy, tyle gier fajnych powychodziło. Yy, Roadcraft, taka gra jak yy, Spinires, coś podobie. Jest tych gier, kurna. W G T A by się fajnie wróciło do gry. Tylko mówię, no, na to, żeby to zacząć robić. O, walnę sobie drugiego bąka. O, dla widzów, żeby mieli co szotować i co przez dwa tygodnie robić, to będą przynajmniej moje bąki puszczać. Oczywiście przepraszam, bez kultury jestem, no ale dobra. To robię dla szoterów tylko, bo mnie tak prosili, żebym w końcu na live'ach bączury puścił. No to macie. Gdzie ty tak o czwartej lecisz? Do domu, mistrzu z pracy. Co ty myślisz, że ja nie pracuję? Mówiłem, że ja pracuję. No. Co ty myślisz, że ja nie mam co robić i kurna będę specjalnie wychodził o czwartej z domu, żeby gdzieś pójść i odpalić live'a, że niby z pracy wracam. No niestety. Niestety, niestety, ale trzeba pracować. Mówiłem, że pracuję na nocki. I tyle. Dawidku. Dawidzie, welcome to. Ale ja nie wiem, to pytam. Nie no, spoko, no, to ci odpowiadam, no. Nie no, bo dużo osób nadal nie wierzy, że, że pracuję, że tylko se wstaję rano, żeby tylko udawać, ale żeby nie było. A nie, nie mam, znaczy w plecaku mam, nie będę teraz wyciągał. Bym wam kartę pokazał, że mam. No. Halo, halo, Kamil S. Kamil, Kamil. Przybył wielki yy, Kamil S. Co robisz ogólnie? Co robię ogólnie? Ogólnie to gadam cały czas z widzami, spaceruję z Rokim, czyli z moim psem. Yy, od czasu do czasu tam przy piwku spędzam z wami czas.
No i co? I, i tak to wejdź sobie na kanał, za co robiłem wcześniej, co robiłem te, co robię teraz, co robiłem dużo, dużo kilka lat temu. No. I tyle, może ci się kanał spodoba, może nie. Jak ci się będzie podobało, zostaw coś po sobie, łapkę w górę, serduszko i subskrypcję. A jak nie, no to, to, no to niestety, no. Tak bywa. Muszę się wysmarkać, czekajcie. No, puściłem sobie glutka, bo mi się nie chce sięgać. A nie, przecież mam chusteczki tu. Chuj to, dobra. Mam czysty nos? Czysty. Co robisz? O pracę chodzi. Sprzątam i pomagam trochę w produkcji, wiesz? No. To jak następnym razem będziesz o, o coś konkretnie pytał, to zadawaj już cał, całe zda, zdaniowe pytanie, wiesz? Bo jak zadałeś, co robisz ogólnie, no to zrozumiałem, że chodzi ci o live'y, co robię na live'ach. A ty teraz dopisałeś, że chodzi ci o pracę, no to ci odpowiedziałem. No. Czekaj, idzie następny bączur dla szoterów. O, ten mocny poszedł. O, i następny. No i, a, i Dawid, co jeszcze robię? Yy, moi szoterzy uwielbiają, jak yy, ich zadowalam bączurami. <laughs> Wiem, głupie i świńskie to, ale, ale lubią to. Dawno nie puszczałem, więc im to robię, bo dwa tygodnie mnie nie będzie. No. Zerknę, bo cię subskrybuję, ale muszę nadrobić. A, spoko. Pamiętam twoje live'y za, ze spacerów, ale mnie uczy kawałek. No to zapraszam do nadrobienia. Ogólnie się nic, mówię, nic ciekawego się nie wydarzyło nowego. Ale jak się coś wydarzy, właśnie muszę zrobić dzisiaj przed albo w trakcie wyjazdu. Te, miałem nagrać te yy, recenzje, bo mam buty jedne i drugie już przetestowane, nowe. Bo trochę w nich, w takich, w takich pokażę wam. Więc może w końcu się wezmę i nagram te recenzje butów. I tyle. Wisienka, misiaczku, kiedy randka z J T O? Yy, z J T O nie wiem, nie wiem, na serio nie wiem. Nie mam do tego głowy, żeby z Jackiem się teraz spotkać. Ale myślę, że no kiedyś go zaproszę w końcu do siebie i nagramy coś w końcu kulinarnego. No i tyle.
Yy, albo odwiedzinki U C. Jacuś czeka. <laughs> No ja wiem, że czeka, czeka. Na mój sygnał czeka. Jakie buty? A zwykłe Adidasy. Z, K, z K S A. Kupiłem dwie pary. Takich y, zwykłych Adidasów, takich mię-, znaczy lekkich i takich ze skóry. Żeby trochę na, des-, na deszczyk były y, odporne. Zaproś go na Skierniewicką. On na Afryce już byliśmy. Na, jak nie oglądałeś, Andrzej, to nadrób wszystkie odcinki z Jackiem. Na zbieranie butelek. <laughs> Jacek nie ma tak, czasu na takie rzeczy, jak zbieranie butelek. No. Dobra, ja się zwijam, bo jest w pół do. Ile kosztowały te buty? Jedne kosztowały sto dwadzieścia złotych, a drugie sto siedemdziesiąt pięć. No. Wrzucę recen-, znaczy odcinek z nich, recenzję. Choć mało w nich, znaczy w tych nowych, nowych skórzanych, ze, znaczy skórzanych, ze skóry mało chodziłem, tam z trzy dni, a w tych drugich no to trochę już chodziłem, więc mogę się na nie, na ich temat wypowiedzieć co nieco. Ja wszystkie z Pumy kupuję. A no to spoko, no każdy ma swój gust. Kurde, muszę się ogolić, bo mi boki tu zarastają. Nic tu nie rośnie prawie, a tu po bokach kurde mi takie <laughs> rosną włosy. Dobra widzowie, to ja się żegnam z wami. dwadzieścia minut live'a było. Trzymajcie się. Ja lecę odpoczywać i później wylot. No i co? I czekajcie na storkę i inny odcinek z recenzji butów. A tymczasem się żegnam. Bye bye.